Jesteśmy w województwie lubelskim, niedaleko Ostrowa Lubelskiego, gdzie swoje gospodarstwo rolno-hodowlane prowadzi pan Leszek Bernardzki, który hoduje bydło mięsne, w tym również stado polskiej czerwonej w typie użytkowym mięsnym. Przed nami pręży się buhaj Pres, ma prawie siedem lat. Byk pod swoją opieką ma stado dziesięciu krów matek, za punkt honoru stawia sobie obronę ich, a co widać po jego czerwonych oczach, nie żartuje. Jest to bardzo duży osobnik. Przez lata bardzo się rozrósł. Niedaleko pasie się jego stado. Ta jałówka zaczyna ruje, nieustannie krąży wokół presa. Polska czerwona w tym gospodarstwie jest od pięciu lat. Do wyboru akurat tej rasy nakłoniły hodowcę dopłaty do programu zasobów genetycznych, które ostatnio zostały podniesione. Reszta stada dołączyła do byka sprawdzić, kto przyszedł na ich wybieg. Pan Leszek ma sporo użytków zielonych. Gospodaruje on na siedemdziesięciu trzech hektarach. Profil jego gospodarstwa to hodowla bydła mięsnego. Z powodu dużej ilości pastwisk wybór tego kierunku był naturalny. Ja w tym czasie zaczynam odpalać drona. Ciekawe, jak zachowa się ten czerwony diabeł. Jak na razie grzebie racicą w ziemi. Poza Polską czerwoną hodowane są tutaj simentale w typie mięsnym oraz mało znana w Polsce francuska rasa aubrak. No to lecimy. Zwierzęta obserwują tą wielką, głośną muchę. Niektóre młodsze sztuki są przestraszone. Lecimy nad głowami bydła. Stado na wszelki wypadek wycofuje się. Polecimy za nimi. Niektóre sztuki podniosły ogony w górę i uciekają. Z boku tak to wygląda. Niesamowite ujęcia stada z góry. Na czele biegnie buhaj. Wraca do hodowcy. Tam czuje się w miarę bezpiecznie. Całe stado podąża za nim. Krowy i cielaki są bardzo zaniepokojone. Po buhaju nerwów nie widać. Chyba zdaje sobie sprawę, że tą wielką muchą kierujemy my. Przychodzi nam pogrozić. Trzeba mu pokazać, gdzie jest jego miejsce. Ale kiedy patrzy się w te czerwone oczy, uświadamia sobie człowiek, jaki jest delikatny w porównaniu z takim dużym stworzeniem i kto tu tak naprawdę rządzi. Stado nie wytrzymało napięcia i rusza. Buhaj zaczyna je przywoływać. Krowy natychmiast reagują i biegną w jego stronę. Całe stado jest przy swoim opiekunie.
Buhaj nie spuszcza nas z oczu. Ten byk jest dość agresywny, co jest jego wadą w hodowli, mówi hodowca. Są agresywne i trzeba zachować czujność w ich obecności, bo mogą być niebezpieczne, ale tylko całkowity wariat, widząc jego zachowanie, wszedłby na wybieg. Zgadnijcie, co ja teraz robię. Sam w to nie wierzę. Spaceruję z presem. W życiu sam bym tutaj nie wszedł, ale są ze mną hodowcy. Mam nadzieję, że znają na tyle tego zwierzaka i wiedzą, do czego jest zdolny i że można mu zaufać. A po jego zachowaniu mam wrażenie, że tak nie jest. <laughs> Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jaki byłem przygotowany do biegu. Stado ruszyło w stronę brzus. A on nadal swoje, cały czas nam grozi. Pani Halina, małżonka pana Leszka, przeszła do przodu i krowy ruszyły w jej kierunku. Znowu mamy spacer z czerwonym diabłem, idziemy do wodopoju. Stado spędza sześć miesięcy na wypasie, nie są spędzane na noc do obory. Ich domem przez ten czas jest łąka ogrodzona pastuchem elektrycznym. Drugie sześć miesięcy spędzają w oborze. Podczas zimowych miesięcy nie mogłyby przebywać na łące, bo zabrakłoby trawy i łatwiej jest rolnikowi dokarmiać je w oborze. Jedna ze starszych krów chce ugasić pragnienie, a buhaj cały czas zaznacza swoją obecność. Ona pije, a on się popisuje. Ale w sumie cieszę się, że jest z drugiej strony zbiornika. Hodowca mówi, że idziemy dalej i przechodzimy koło niego. Powoli wychodzimy z łąki. Stado nas śledzi. A pres? A pres cały czas się popisuje i pokazuje, kto tu rządzi i ile ma sił. I że jest w stanie obronić swoje stado. Jałówce zebrały się na mory. Byk teraz jest zajęty czym innym. Próbuje wygonić wrogów ze swojego terenu.
Reszta stada przyzwyczaiła się już do nas, zaczyna się paść. A on, a on się pręży. A jałówka nie chce go odstąpić na krok. Uf, jesteśmy z drugiej strony pastucha elektrycznego. Koniec tego szalonego spaceru. A na łące obok pasą się simentale. Jedziemy do nich zajrzeć.
Ale ja do puszczania się piszę.
Jest to stado składające się z trzydziestu sztuk matek.
Te bydło święte.
Takie grzeczne?
Tak.
Wy, wyjdą nawet, y, drut się przerwie.
Przegonić, wyjdą, jest coś tego. Samochód zobaczą, to wszystko stoi.
A w oddali widać polską czerwoną. Simentale powoli przychodzą. Ale zaraz, zaraz, coś się buhaj nie zgadza. To nie jest simental, to jest inna rasa. Niektórzy widzowie na pewno już rozpoznali, jest to byk Blonde d'Aquitaine. Dlaczego do krów simentali jest dodawany taki rozpłodnik? Hodowca twierdzi, że krzyżówki wychodzą większe i zdrowsze. Ponadto blond Aquitaine mają małe głowy, co ułatwia porody. Cielęta też są małe, dopiero w trzecim tygodniu życia nabierają masy. A w bydle mięsnym czym mniej pracy przy nim, tym lepiej. Ponadto charakter jednej i drugiej rasy bardzo odpowiada panu Leszkowi. Nazywa je świętymi krowami, bo są takie grzeczne. Simentale pasą się cały dzień na łące. Wieczorem wracają do gospodarstwa. Krowy, które mają cielęta, zamykane są w wiacie, tam zajmują się potomstwem. Reszta zwierząt, czyli krowy bez cieląt i jałówki wraz z bykiem, spędzają noc na okólniku. Wracamy do gospodarstwa. A na podwórku witają nas cielęta aubraków. Pierwszy raz spotykam się z tą rasą. W Polsce są mało popularne, największe stado ich znajduje się na Pomorzu.
One tu wyszły, jak konia przeprowadziłem, wychodzili wcześniej, widzieli, zobaczyli konia, biegiem! Do obory uciekało wszystko, tak.
Wystraszyły się? Rasa pochodzi z Francji, z górzystego regionu, więc przyzwyczajone są do ciężkich warunków środowiskowych. Pan Leszek kupił osiem jałówek, niektóre z nich już się ocieliły, ma również dwuletniego buhaja. W tym stadzie są również jałówki simentalskie. Hodowca chce sprawdzić taką krzyżówkę. Kolejny dzień budzi się na farmie. Jedenastoletnia klacz Karina pasie się pod wiatą simentali. Ta klacz jest tutaj od miesiąca, cały czas poznaje teren i przyzwyczaja się do ludzi. Jest to P K Z.
A na podwórku urzędują cielaki aubraków.
Na fotografii. O tu!
Cielaki wchodzą grzecznie do obory, a hodowca opowiada o swojej nowej inwestycji. Na wiosnę rozpocznie budowę nowej obory.
Świetnie się puści o stąd. O stąd to tak, bo tutaj będzie środek taki.
Mhm. Tam wjazd i wyjazd będzie, tak?
No i tak, tu jest to cztery i pół metra, bo to ma dziewięć metrów. Sobie spokojnie leżeć.
Plan na dziś. Wypuszczenie simentali na łąkę, a potem pierwszy raz wypuścimy na łąkę aubraki. Ciekawe, jak się zachowają na nowym terenie. Na razie zwierzęta mogą wyjść do niedużej zagrody obok obory.
Które mają małe... Stoj, Karina, stoj, Karina.
Pan Leszek zabiera konia i za chwilę wypuścimy simentale.
Nazad cofnij. Nazad. Oto to jest cielaki krzyżówki po blontakicie. To tak chciałem źle to
Większe wtedy są?
Były lepiej umiśnione.
Część stada razem z buhajem nocowała na okólniku, a krowy z cielętami są zamknięte w wiacie. Pani Halina otwiera wiatę i wychodzą krowy. Musi za chwilę zamknąć drzwi, żeby nie wyszły cielęta za matkami. Krowy codziennie powtarzają ten sam rytuał i doskonale wiedzą, co mają robić. Idą na okólnik do reszty stada. Zero pośpiechu, wszystko się toczy swoim tempem. Niektóre sztuki już czekają na swoje koleżanki. Całe stado czeka na otworzenie bramy z pastucha elektrycznego. Zwierzęta łączą się w jedno wielkie stado. To nie koniec naszego wypuszczania stada. Teraz udajemy się na dużą łąkę. Trzeba wypędzić stado około pół kilometra dalej. Zwierzęta pokonują mostek i idą dalej polną drogą. Ze stadem wędruje dwuletni buhaj blond Aquitaine o imieniu Maciek. Maciek jest tutaj dopiero drugi tydzień, ale jego zachowanie mówi co innego. Jest bardzo spokojny i opanowany, tak jakby przebywał tutaj już od dłuższego czasu.
Zwierzęta powoli docierają na pastwisko. Jest tutaj wodopój. Dzięki temu nie trzeba dowozić wody na łąkę. Tutaj spędzą cały dzień. Ostatni rzut okiem na simentale i wracamy do aubraków. Brama została zamknięta, pastuch włączony. Wypuszczamy aubraki. Już widać biegnące głowy krów. Pierwsze dwie sztuki to krowy, po boku idą simentale, te z białymi głowami. Stado biegnie w zwartym szyku. Od razu skierowały się na koniec łąki. Są troszkę zaniepokojone, ale bardzo podniecone nowym miejscem i przestrzenią. Biegną razem, co wskazuje na to, że są lekko zaniepokojone i w grupie czują się raźniej, ale widać, że przestrzeń to jest to, co lubią. Zaczynają radośnie podskakiwać. Buhaj oddzielił się od stada i idzie obok. Zaglądają wszędzie i wszystko obwąchują. Po chwili wyszło jedno ciele z krową. Pierwsze zarejestrowane sztuki tej rasy były w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. W pismach siedemnastego wieku jest mowa, że mnisi mieszkający w klasztorze w miejscowości Aubrac poczynili pierwsze kroki w kierunku stworzenia nowej wyspecjalizowanej rasy. Cały dwudziesty wiek trwały prace na doskonaleniu tych zwierząt. Aubraki zdobyły całą Francję, a teraz podbijają piętnaście innych krajów, takich jak Niemcy, Irlandia, Szwajcaria, Rosja, Litwa, Węgry, Austria, Wielka Brytania, Hiszpania, Luksemburg, Portugalia, Kanada, Stany Zjednoczone, Maroko, Włochy, Belgia, Nowa Zelandia, a teraz również Polska. Rasa stworzona została w trudnym górskim klimacie i jest świetnie przystosowana do ciężkich warunków takich jak mróz oraz duże wahania temperatur. Ponoć wszystkie wycielenia kończą się dużym sukcesem bez ingerencji hodowcy.
Fajne.
Zwierzęta te doskonale wykorzystują naturalną paszę dostępną na farmie.
Ubarwienie tych zwierząt jest płowe w różnych odcieniach, od koloru pszenicy do jasno-szarych. Sierść jest ciemniejsza na szyi, karku i zadzie. Ogon, pęciny, nos, czubek rogów, obramówka uszu i oczu są czarne. Rogi są lekko skręcone i skierowane do tyłu. Aubraki są dobrze umięśnione, z krótkimi, silnymi nogami. Waga przeciętnego dorosłego byka waha się od dziewięciuset do tysiąca dwustu kilogramów, a krowy od pięciuset pięćdziesięciu do osiemset kilogramów. I znowu wariują. Cieszą się z wolności i słońca. Muszę wam zdradzić tajemnicę. Film jest zrobiony pół roku później. Rozmawiałem wczoraj z właścicielem i jest bardzo zadowolony z tej rasy. Powiedział, że zostają u niego i będzie je rozmnażał w większej ilości. Sprawdziły się na łące, są bardzo spokojne i świetnie odchowują młode. Przyrosty też są dobre. Zwierzęta zmierzają w stronę wodopoju. Byk zaczyna się ocierać, zbijając tumany kurzu dookoła. Niektóre sztuki wchodzą do wody ochłodzić się. Wszystko jest dla nich nowe. Dobrze, że nie przerwały pastucha elektrycznego w tym szaleńczym biegu. Na dziś to już koniec. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam z Lubelszczyzny. Przemek. I na koniec ujęcie polskiej czerwonej z lotu ptaka. Pozdrawiamy z hodowcami.